Na tym filmie zajmę się omówieniem poczty Gmail. Po zalogowaniu się na swoje konto pocztowe zawsze należy najpierw sprawdzić, czy przez przypadek nie zalogowaliśmy się na użytkownika, który poprzednio korzystał z poczty elektronicznej. Tutaj u góry mamy informację o naszym adresie i wtedy jesteśmy już pewni na sto procent, że jest to nasz adres e-mailowy, a nie czyjś inny. Po zalogowaniu się Gmail ustawia nas w folderze odebrane. Tutaj to widać, jest na granatowo podświetlone folder odebrany i po prawej stronie mamy zawartość tego foldera, czyli trzy nieprzeczytane maile. Poniżej mamy folder wysłane. Tutaj znajdują się wszystkie maile, które wysyłaliśmy do innych użytkowników. Poniżej tutaj mamy folder wersje robocze. Tutaj przechowywane są niedokończone maile, czyli na przykład podczas pisania maila, e, powiedzmy, że jest sytuacja, że piszemy maila i musimy przerwać pisanie tego maila, można go zapisać do wersji roboczych, zalogować się na pocztę następnego dnia, dokończyć pisanie tego listu i wysłać tego maila do wybranego użytkownika. E, tutaj poniżej mamy pozostałe sześć, tutaj mamy na przykład, e, po kliknięciu w te pozostałe sześć mamy na przykład kosz, ale koszem zajmę się na osobnej prezentacji. E, tutaj poniżej mamy w ilu procentach korzystamy z naszej skrzynki pocztowej. Tutaj jest akurat zero procent spośród siedmiu tysięcy pięciuset czterech megabajtów. E, tutaj poniżej mamy czat. Czat umożliwia komunikację z innymi użytkownikami Gmaila, czyli można wysyłać wiadomości tekstowe, a także przeprowadzić wideokonferencję. Jest to taki komunikator Gmaila. E, tak jak już wspomniałem, e, po zalogowaniu się Gmail ustawia nas w folderze odebrane. Nieprzeczytane wiadomości charakteryzują się tym, że są pogrubioną czcionką, wytłuszczone. Więc tak wyglądają wiadomości nieprzeczytane. I aby odczytać wiadomość e-mail, wystarczy, że wskażemy daną wiadomość. Wskazujemy w ten sposób, że albo klikamy na autora wiadomości, albo na temat wiadomości.
Więc ja tutaj na przykład wskażę kursorem myszy autora wiadomości i kliknę raz lewym przyciskiem myszy w celu wyświetlenia wiadomości e-mail. Tutaj mamy treść. Jeśli chcemy powrócić z powrotem do folderu odebrane, wystarczy, że wskażemy kursorem myszy i klikniemy raz lewym przyciskiem myszy w polecenie powróć do odebrane. Proszę zauważyć, że ten e-mail już nie jest pogrubionym, wytłuszczonym drukiem, jest zwykłą czcionką, co oznacza, że e-mail został już odczytany. Tutaj w nawiasie mamy zawsze ilość maili nieprzeczytanych. Są to dwa maile i tutaj również to widać w skrzynce odebrane, że są dwa maile pogrubioną czcionką, czyli są one nieprzeczytane. Tutaj jest autor maila w tym miejscu. Tutaj w tej kolumnie znajduje się temat wiadomości. Tutaj po prawej stronie mamy datę, kiedy ta wiadomość została wysłana.